Wreszcie dotarliśmy na Maltę, do Campus Hub. To jest nasz pokoik. Niestety musimy spać oddzielnie, <laughs> bo nie połączymy łóżek. Jesteśmy strasznie zmęczeni, bo nam się prawie dwie godziny opóźnił samolot. Później jeszcze nie mogliśmy się dogadać z Boltem. No ale w końcu przyjechaliśmy i jest godzina trzecia zero sześć. A o ósmej wychodzimy, bo o ósmej czterdzieści zaczynamy zajęcia nasze z języka angielskiego. Okej, wstaliśmy, jest przed ósmą rano, spaliśmy dzisiaj tylko trzy godzinki, ponieważ o czwartej byliśmy w pokoju <laughs> dopiero. Ale jesteśmy już w naszym Campus Hub, czyli to jest takie miasteczko studenckie przy Maltańskim Uniwersytecie Medycznym. Tutaj mieszkamy, mamy różne sklepiki. To pokaż. A teraz idziemy pieszo, mamy jakieś trzy kilometry, czterdzieści minut drogi do, na nasze pierwsze zajęcia w szkole językowej.
Tak, nie skorzystamy jeszcze z autobusów, bo nie kupiliśmy sobie nigdzie żadnej karty.
I nie wiemy, gdzie to zrobić.
I na razie jeszcze nie wiemy, gdzie to zrobić, ale później, później no, musimy to znaleźć i, i kupić kartę, no bo tutaj na Malcie jednak podróż autobusami jest zdecydowanie wygodniejsza.
I co nas jeszcze zaskoczyło, to pada deszczyk. Może nie jakoś bardzo, ale jesteśmy zaskoczeni.
Marika już żałuje decyzji o chodzeniu pieszo do szkoły.
Nieprawda, jestem, trzymam się twardo, idę. <laughs>
Jesteśmy po wstępnych przesłuchaniach w naszej szkole English Path. No i okazało się, że oboje teoretycznie, czysto teoretycznie jesteśmy na tym samym poziomie językowym C jeden. A tak naprawdę no, przyporządkowali nas do wspólnej grupy tylko dlatego, że jesteśmy parą i no nie nakłamaliśmy, ale w sumie no, powiedzieliśmy, że jesteśmy na takim jakby miesiącu miodowym i że musimy być razem.
Dobra, przyznaj się, że trochę ci pomogłam w twoim pisemnym teście.
No dobrze, Marika pomogła mi w pisemnym teście.
<laughs>
Na przesłuchaniu e, tak naprawdę ona głównie mówiła, ja coś tam wtrąciłem, żeby nie było głupio, żeby...
And the teacher was so impressed.
żebym... Marika poszła kupować nam karty do autobusu. Taka karta kosztuje dwadzieścia jeden euro za osobę i przez siedem dni wtedy jest nielimitowana e, ilość podróży. Wracamy właśnie w kierunku naszego miejsca zamieszkania. Jest potwornie gorąco, idziemy pod górę, ale po drodze jeszcze zanim dojdziemy do kampusu pewnie będziemy chcieli coś zjeść, także do zobaczenia stamtąd.
Jesteśmy w lokalu Eat Me, I'm Famous.
Zdecydowanie polecamy to miejsce. No i jest naprawdę tanio, jak na maltańskie warunki. Przynajmniej tak nam się wydaje, bo w sumie to pierwsze miejsce, które odwiedzamy. Ale wczoraj byliśmy na imprezie. Oj, ciężko dzisiaj na te zajęcia e, jechało. Sytuację ratuje maltański transport publiczny, naprawdę świetnie zorganizowany. To jest nasza karta. E, bardzo chłodno w środku, nawet bym powiedział, że zimno w tych, w tych autobusach. Klimatyzacja działa pełną parą, także bardzo przyjemnie, komfortowo się jedzie. E, dosyć sprawnie to wszystko na razie wygląda, także teraz też czekamy na autobus. Będziemy sobie dzisiaj zwiedzać miasteczko o nazwie Sliema.
Okej, stoimy przed małą restauracją, z której zamówimy po raz pierwszy burgery z ośmiornicą.
Spróbujemy, żebyście wy nie musieli. Także <laughs> zobaczymy, czy pokonamy ośmiornicę, czy ośmiornica pokona nas.
Oh my god, Peter! Mm. Very good. Pychotka.
No bardzo smaczne, bardzo, bardzo dobra ośmiornica.
Okej, jesteśmy w naszym pokoju i tak przez pierwsze dwa dni próbowaliśmy się zameldować, ale ciągle nas gdzieś tak no prosili, żeby przyjść później, później, nie wiedzieliśmy do końca, o co chodzi, może mieli jakiś problem z systemem czy coś, no ale dzisiaj w końcu tam poszliśmy, sprawdzili nasze dokumenty i dostaliśmy taką listę, że musimy zaznaczyć, jakie rzeczy mamy w pokoju. No i jesteśmy troszkę rozbawieni, bo tu na przykład mamy sprawdzić, czy są o, drzwi, <laughs> czy jest podłoga, czy jest na przykład <laughs> zlew, albo co tu jeszcze? <laughs> No dobra, podłoga chyba najfajniejsza. No, albo czy jest okno na przykład. Więc musimy tutaj zaznaczyć, że mamy okno w pokoju. Ono jest, jest podłoga, mamy po czym chodzić. I musimy to podpisać, a to jest potrzebne po to, że musieliśmy zapłacić depozyt aż trzysta euro. W razie jakichś zniszczeń, no to będziemy obciążeni tym.
Tak, gdybyśmy zabrali ze sobą do Polski podłogę albo, <laughs> albo okno w bagażu, no to mogliby nam rzeczywiście nie zwrócić później tego depozytu. Także musimy uważać. Marika, nie zabieraj podłogi. Drzwi też zostaw w spokoju. Jeszcze tak a propos naszego pokoju w, w tym kampusie. To jest taka zabawna rzecz z serii fuszerki budowlane. Mamy tutaj w łazience prysznic i ten prysznic wygląda tak.
Na podłodze rozłożone są ręczniki, żeby woda nie wylewała się e, poza ten niby brodzik. W zasadzie tu nie ma brodzika, tu jest płasko, więc kiedy bierze się prysznic, to cała woda wylewa się po prostu na zewnątrz, zalewając pokój. Genialne rozwiązanie. Wykupiliśmy sobie wycieczkę na wyspę Comino i Błękitną Lagunę, więc wkrótce będziemy się zbierać, ale Marika się trochę grzebie. Marika, pośpiesz się, przebierz się, proszę cię.
Okej, okej.
I dopłynęliśmy na Comino. Przybijamy właśnie do Zatoki Santa Maria.
Okej, więc jesteśmy w trakcie naszej wycieczki, która kosztowała nas trzydzieści euro od osoby. Płynęły, płynęliśmy łodzią, dotarliśmy do Santa Monica, gdzie nam się niespecjalnie podobała, bo to jest taka maciupeńka plaża, nic więcej tu nie ma, żadnych sklepów, rzeczy do zwiedzania, jest tylko malutka plaża, jest tak ciasno, że praktycznie no nawet nie mieliśmy się gdzie rozłożyć, siedzimy po prostu sobie na, na chodniku. No i co, słońce, nie ma żadnego cienia, nie może się schować, a musimy tu spędzić aż godzinę, bo później będzie dalsza część, popłyniemy do Blue Lagoon.
Ja tylko sprostuję, nie jesteśmy w Kalifornii, to nie jest Santa Monica, tylko San Maria, ale no, to tak gwoli ścisłości tylko.
A. <laughs> Sorry. Jesteśmy w Blue Lagoon, dotarliśmy niedawno tutaj. No i mamy już pierwsze spostrzeżenia, są pewne plusy i minusy. Może ja powiem o plusach. Plusem jest przepiękny, taki lazurowy kolor wody i takie drinki serwowane w ananasach. Przepyszne, miam, miam, miam. I chyba to jest koniec plusów. <laughs> Powiedz o minusach tutaj.
Bo, bo jeśli zadać sobie pytanie, czy warto przypłynąć na Comino w sierpniu, w szczycie urlopu, w szczycie wakacji, no to odpowiedź moim zdaniem jest jedna, nie warto. Jest tłoczno, jest mnóstwo ludzi, jest głośno, nie ma gdzie tutaj tak naprawdę się rozłożyć, nie ma, no jest, jest, jest bardzo ciasno i, i wszędzie kolejki, jakoś nie urzeka mnie to.
I ciężko się chodzi, po prostu jestem w zwykłych klapkach i po prostu już, już kilka razy prawie się poślizgnęłam, bo tu wszędzie trzeba chodzić w jakichś takich kamieniach, skałkach nierównych, nierównościach. Nie ma tutaj nigdzie miejsca, żeby sobie na przykład na piasku usiąść. Nie, wszyscy są jakoś tak dziko na kawałku skałki. No my też tu tak siedzimy w sumie przy, przy jakiejś tam ścieżce. <laughs>
To znienacka takie nagranie.
Okej, pierwsze złe emocje minęły. Yy, Teraz widzimy jakby taki większy urok tego miejsca. Dużo ludzi też odjechało. Jest teraz godzina osiemnasta dwadzieścia. Większość łodzi już stąd odpłynęło. I jest teraz już naprawdę fajnie. Tym bardziej, że postanowiliśmy pójść troszkę dalej, odsunąć się od tego najbardziej zatłoczonego miejsca. No i tam już było pięknie. Znaleźliśmy sobie taką ładną skałkę. No piękne widoki. Tu takie klify, skały, ta woda jest cudowna. Jednak warto było tu przyjechać. Jesteśmy w miejscowości Mdina. Usłyszeliśmy dużo dobrego o tym mieście od naszej nauczycielki języka angielskiego dzisiaj. Poleciła nam kilka fajnych miejsc i jeszcze powiedziała, żeby zwrócić uwagę na door knockers, czyli takie...
Czyli takie kołatki do drzwi. Po drodze wstąpa- wstąpiliśmy do takiej fajnej restauracji, yy, która się nazywa Fontanella. Rozciąga się tu piękny widok yy, i słynie ona też ze świetnych czekolad, świetnych deserów i ciast, więc yy, spróbujemy, a później opiszemy nasze wrażenie. Tak wygląda tradycyjna maltańska ftira.
A tutaj mam homemade pie with creamy chicken and mushrooms. I co dziwne, z chipsami. Pierwsza się spotkałam z tym w Irlandii, w Dublinie i mnie to bardzo zaskoczyło. No dziwne chipsy podawać do dania. No ale fajnie.
I jeszcze te chipsy są polane jakimś sosem, także to jest...
Mmm.
Dobre?
Ale chrupiące, mega, ale pyszne. Więc jeśli będziecie kiedyś na Malcie i traficie do Mdiny, to gorąco polecamy restaurację, która się nazywa Fontanella. I teraz z pięknej Mdiny teleportujemy się do stolicy Malty, czyli do Valletty. Do zobaczenia.
Co prawda planowaliśmy dzisiaj być na Gozo, płynąć na wyspę Gozo, ale mieliśmy jeszcze dzisiaj ostatnie zajęcia w naszej szkole językowej. To były takie fajne, kreatywne zajęcia, bo zamiast zwykłej lekcji mieliśmy scavenger hunt, czyli grę w podchody. No i wygraliśmy. <laughs> No ale to sprawiło, że po prostu spontanicznie na szybko postanowiliśmy zmienić plany, bo na Gozo zajęłoby to nam za dużo czasu, więc jesteśmy teraz w Valletcie.
Górne ogrody Baraka. Zaraz będą strzelać. Z naszego Campus Hub przenieśliśmy się do pięknej Paoli. Zamieszkaliśmy tutaj w hotelu o nazwie
Montreal Boutique. Tutaj recepcja i korytarz bardzo eleganckie. Wchodzimy po czerwonym dywanie. I tutaj nasz pokoik numer sześć. Tutaj mamy kuchnię. Wreszcie będziemy mogli spać razem, bo mamy podwójne łóżko. I tutaj <laughs> zabawna sytuacja jest w łazience, ponieważ Piotrek... <laughs> Piotrek stoi prosto.
Nie mogę.
<laughs> Piotrek sięga głową do sufitu. No ale łazienka jest przepiękna. No tylko dla niższych ludzi może po prostu. I jeszcze jest to takie tajemne miejsce. Schodki. Nie wiedzieliśmy, czy można tam wchodzić, czy nie, ale ciekawość zwyciężyła. Okej, tutaj na górze są takie malutkie drzwiczki.
Ha! I taki malusieńki pokoiczek. Więc jak mnie Piotrek zdenerwuje, to będzie mógł tutaj spać. Przyszła pora na małe podsumowanie. Zaczniemy może od pogody. Podobno tutaj prawie nigdy nie pada. <laughs> Mieliśmy pecha, bo pierwszego dnia po prostu tak nas zmoczyło, że szok. Ale wszystkie inne dni to było bardzo gorąco.
No ja dziś to poczytuję za szczęście wtedy, że, że był chociaż jeden dzień, gdzie było pochmurno w miarę deszczowo, bo od następnego dnia już naprawdę było upalnie, gorąco i tak trochę.
No ciężko się żyje w takiej temperaturze, no cały czas człowiek jest po prostu zlany potem i szuka tylko cienia i wody. Na wodę to tu fortunę małą wydaliśmy. Karaluchy i szczury.
Tak, no zanim tutaj dotarliśmy, to naoglądaliśmy się jakichś filmików różnych i czytaliśmy jakieś informacje, że przez to, że tutaj są śmieci na ulicy, to jest mnóstwo karaluchów, że biegają szczury, yy, i że tu w ogóle nie sprzątają za bardzo.
Ale nie, prawda jest taka, że widzieliśmy tylko jednego, co prawda dużego, no był taki, ale tak wracaliśmy nocą z imprezy, po prostu karalucha, tak, karalucha.
Ale karalucha, nie szczura.
Po prostu chodził sobie po chodniku, ale tak to nigdy w domu żadnego robactwa praktycznie nie mieliśmy, tylko trochę mrówek. A szczura na szczęście żadnego nie spotkaliśmy.
No i na te główne wyspy typu właśnie Comino i Gozo, to lepiej się chyba dostać się właśnie albo promem, albo jakąś łódką, ale mniejszą. Lepiej chyba nie wykupować takich wycieczek, które my kupiliśmy na Comino. Bo tak, ten wycieczkowiec był taki zatłoczony, to było tak męczące bardzo, tak zorganizowane.
I co mi się nie podobało, no to te ławeczki były tak naprzeciwko siebie, no to przez godzinę trzeba było siedzieć i się no patrzeć w czyjeś oczy. I to było takie, nie wiadomo było, co z tymi oczami zrobić. Mnie to akurat bardzo tak denerwuje. Było tam bardzo, bardzo ciasno, a na promie fajnie można sobie było siedzieć na górze, podziwiać widoki, bo to była taka otwarta przestrzeń. I jeszcze był całe piętro, to była kawiarenka klimatyzowana, bardzo, z bardzo tanią kawą. Za cappuccino płaciliśmy euro dwadzieścia.
Tak, i prom kursuje co pół godziny na Gozo i można tam dotrzeć praktycznie z każdego miejsca wyspy autobusem i autobus podjeżdża pod sam po prostu terminal, więc no to jest to bardzo wygodna opcja.
No i teraz nasz ukochany temat, czyli jedzenie. Przyjeżdżając tutaj spodziewaliśmy się raczej, że nie zjemy zbyt dobrze, ale na szczęście myliliśmy się.
No tak byliśmy nastawieni, bo też w wielu materiałach, które czytałem, oglądałem, już mówili, że tu wcale jedzenie nie jest jakieś, jakieś...
Widzieliśmy tylko, że burgery, burgery i pizza i tyle, ale, ale pizze nawet takie pyszne, bo to są takie prawdziwe włoskie restauracje prowadzone przez Włochów, no nie? Więc mi pizze na przykład bardzo to smakowały.
Tak, tak. Jedliśmy mega pizzę sycylijską, yy, różne, nie wiem, neapolitańską chyba też.
No i
Jedliśmy, no Jezu, i wtiry, wtiry, o mat.
tylko ftira nie kupujcie tak w markecie, w lodówce zimnej, bo to nie jest to samo. To trzeba zjeść po prostu w restauracji, bo wtedy oni ją grzeją, ona jest tak chrupiąca.
Oj tak, chrupie bardzo.
Mmm.
Dobre?
Ale chrupiące, mega, ale pyszne.
Cena nie jest duża, bo to jest, no nie wiem, około sześć siedem euro płaciliśmy, ale to jest taka buła, no to, taka wielka buła na pół ją przekrawają i bardzo bogato wypełniona pyszną włoską szynką albo jakimś mięskiem na ciepło, serem, warzywami.
Kozim serem, z kozim serem też jest mega, bo jest taka wyrazista.
Też było pyszne.
Naprawdę warto tego spróbować.
No i burgery, tylko że my odważyliśmy się spróbować jakichś innych, takich, których nie ma w Polsce. No to jedno to było burger z ośmiornicą w restauracji Sea Salt. Bardzo fajne przeżycie, takie no ciekawe, inne po prostu. <laughs> Dobre to było. No, no i jeszcze <laughs> kontrowersyjny temat, tak, bo to było
Kontrowersyjny temat trochę. Burger z osła i, i, i z koniną, tak.
i z, konie, z koniną. Ale dobre były te burgery. Burger w Panza la Panza, Malta.
Z osiołka.
Jak ty to ugryzłeś? I tak pierwsze wrażenie?
Matko, doskonałe.
Mm.
No, to jest świetne, to jest mój smak. Mm. Lubię osły. <laughs>
Nie, nie odważyłam się spróbować królika. Podobno też to jest, no w wielu restauracjach widzieliśmy, popularne mięso, ale no niestety <laughs> nie dla mnie.
Nie, bo tak naprawdę to przez to, że przed oczami nam się pojawia nasz króliczek, którego mamy w domu, szaldonek i no, no nie, nie, to, <laughs> to nie dla nas.
Tak, nie dałabym rady.
No to teraz podsumujemy krótko wszystkie odwiedzone przez nas miejsca.
Okej, zacznijmy od Saint Julian's, które nam się nie spodobało, ale może nie jesteśmy już tacy młodzi. Jest to miasto dobre dla młodych ludzi, bo tam sobie poimprezujecie, poszalejecie.
Oj tak, zdecydowanie, jeśli, jeśli chcecie, nawet niedrogo, bo też przechadzając się po tych, po tych miejscach właśnie studenckich, to, to widać, że to jest skrojone typowo pod młodych ludzi, nie jest tam drogo, na przykład można kupić sobie ym, drinka plus drugi jest na przykład gratis, albo w wielu klubach jest też na przykład darmowy pierwszy drink.
Tak, a taki drink... Mhm. Tak, drinki na bazie wódki, na przykład z Sprite'em czy z jakimś sokiem cztery euro kosztowało, co było taniej niż piwo, <laughs> bo za piwo nam pięć euro policzyli. No to teraz czas na Mdinę. Piękne miasto, bardzo mi się tam podobało, takie uliczki, wąskie uliczki, tam trzeba zwrócić uwagę na te kołatki do drzwi. Piękne, bardzo ładne, w różnych kształtach, na przykład lwa, anioła, jakieś ryby, przepiękne, takie zazwyczaj w kolorze złotym albo jakimś chromowanym. No i ta restauracyjka Fontanella, ojej, pyszne tam było jedzonko, też niedrogie, ceny były bardzo w porządku.
Można się zatracić chodząc po tych właśnie pięknych, wąskich uliczkach, spacerując, oglądając tą architekturę, te wszystkie właśnie, jak Marika wspominała, kołatki bogato rzeźbione, zdobione. Także tam leniwie można, można sobie spędzić czas.
No i jest sporo cieni, cieniu, cienia.
<laughs> Cienia, tak. Comino.
Tam byliśmy w Blue Lagoon.
Przepiękne widoki, tam zrobicie sobie przepiękne zdjęcia, nie trzeba ich w ogóle filtrować, bo kolor wody jest niesamowity. Natomiast przygotujcie się, że tam jest tam ciężko po prostu, żeby znaleźć sobie jakieś wygodne miejsce, żeby sobie poplażować. Bardzo trudno, bo nie ma tam piaszczystych plaż, tylko są takie ostre kamienie.
Więc albo polskim wzorem będziecie wcześnie rano, zagrabicie sobie jakiś kawałek miejsca, wydzielicie, to wtedy będzie ok, ale musicie tam dotrzeć naprawdę wcześnie rano, zanim, zanim się tłumy zjadą.
Tak.
No albo czekać tam do wieczora i zachodu słońca, wtedy też, wtedy też ludzie stamtąd już się ewakuują i jest, jest znacznie luźniej.
No, pięknie. Tak, po osiemnastej już się zrobiło luźniej. No to teraz pora na wyspę Gozo. Ech, największym minusem tego miejsca jest to, że tam wszystko jest od siebie dosyć oddalone. Autobusy jeżdżą dosyć, dosyć rzadko i polecalibyśmy zrobić to, czego my nie zrobiliśmy, czyli wynająć sobie na przykład, e, skuterek albo samochód.
Skuter, quad, samochód, cokolwiek. No wyspa jest mała, ale te, właśnie tak jak Marika wspominała, autobusy nie dojeżdżają do tych najpiękniejszych miejsc, tylko trzeba tam chodzić. Dużo trzeba chodzić. Na przykład pół godziny trzeba z przystanku dojść do miejsc, które chcecie odwiedzić. I to w upale jest no dosyć niekomfortowe, tak? No można to zrobić oczywiście, ale tracimy też sporo czasu, tak? No bo do, pół godziny w jedną stronę, pół godziny w drugą stronę. Eee,
Plus jeszcze my od promu do naszego hotelu mieliśmy godzinę prawie autobusem, więc my tak naprawdę poświęciliśmy na Gozo cały dzień, ale niewiele miejsc zobaczyliśmy.
No i perła w koronie, czyli Valletta, najdalej wysunięta na południe stolica europejska, najbardziej słoneczna, ponad trzysta słonecznych dni w roku.
Wow, a mi się tu bardzo podoba, jest tak romantycznie, te wszystkie uliczki. Tylko przygotujcie się, weźcie sobie wygodne buty, bo tu <laughs> łatwo stracić klapki po prostu, bo bardzo ten teren jest taki, wchodzi się bardzo pod górę stromo albo znowuż w dół. Mi się tutaj bardzo podobają te piękne, kolorowe drzwi, takie w starym stylu, okiennice kolorowe. No i w ogóle tu każda uliczka jest tak piękna, że no można tu cały dzień po prostu sobie chodzić, spacerować, jest bardzo, bardzo przyjemnie. No i te restauracyjki w tych wąskich uliczkach, tak jak tu teraz sobie siedzimy, no nie? Tak na chodniku, bardzo takie klimatyczne.
No Vallettę śmiało można poświęcić tak naprawdę cały dzień, bo mimo że miasto jest małe, to rzeczywiście chcąc tak chłonąć tą atmosferę, to, to warto gdzieś sobie właśnie przysiąść w takim cichym zakątku i spokojnie, nieśpiesznie pić kawę.
Tak, no i koniecznie odwiedźcie tą lodziarnię, gdzie robią takie piękne lody w kształcie róży. To było takie śliczne. Szybko się roztopiły, więc trzeba je było szybko zjeść, ale zdążyłam zrobić zdjęcie. <laughs>
Trzy, cztery.